Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Od razu na wstępie powiem, że jest bardzo zimno, także zobaczymy, ile uda mi się dla was nagrać. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, będziemy rozmawiali na kolejny, mam nadzieję, ciekawy temat dotyczący hodowli drobiu. Ale jeszcze zanim do niego przejdę, to oczywiście ogromna prośba do was, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję. Jeżeli nie widział ktoś innych moich materiałów, to też zapraszam. Słuchajcie, odcinków nagraliśmy bardzo dużo. Na ten moment jest ponad tysiąc pięćset trzydzieści odcinków o samych kurach. Także jest co oglądać. Jeżeli jest ktoś zainteresowany tą tematyką, to jak najbardziej zapraszam. No a teraz już nie przedłużając, a jeszcze tylko na, wspomnę, bo w sumie już tam chyba większość wie, do, temat dotyczący nowego produktu. Ogromna prośba do Was, żebyście napisali do mnie na maila w sprawie nowego produktu, jeżeli jeszcze ktoś nie napisał. Jest to, to witaminy dla kur. Jeżeli ktoś chce więcej informacji, to też proszę na maila. Jeżeli nie możecie maila znaleźć, to napiszcie w komentarzu, podeślę Wam link do e, strony i tak dalej, żebyście wszystko wiedzieli co i jak. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiali na temat związany z nieśnością, ponieważ pojawiło się bardzo dużo pytań dotyczących tego, dlaczego moje kury się nie niosą, co się stało, jak to zmienić, czy jest jakaś szansa na poprawę tej nieśności. Także dzisiaj trochę o tym. Oczywiście, gdybyście do tego mieli też jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu, będę się starał Wam pomagać. Natomiast dzisiaj podam przyczyny obecnego Waszego spadku w nieśności. W dziewięćdziesięciu procentach tu właśnie leży ta przyczyna. Więc słuchajcie, ta nieśność Wam spada albo kury Wam się nie niosą w ogóle z dwóch powodów. Po pierwsze jest nieodpowiednia temperatura, a po drugie jest nieodpowiednie oświetlenie. Oczywiście oprócz tego może dochodzić taka kwestia jak przepierzenie się. Jeżeli kupowaliście kury, słuchajcie, około pół roku do roku temu, może to być moment, kiedy kurom po prostu wypadają pióra i na około miesiąc czasu przestają się nieść. Jeżeli ten czynnik wykluczamy, to najczęściej będzie to właśnie czynnik związany z temperaturą lub oświetleniem, ewentualnie chorobami u kur, no bo teraz też łatwo kury się mogą przeziębić, natomiast tutaj nie ma to aż takiego wpływu na nieśność, więc tutaj bym się, słuchajcie, aż tak tym nie martwił. Więc tak, jeżeli chodzi o oświetlenie, to zasada jest prosta, światło powinno być równomiernie rozmieszczone, co najmniej czternaście godzin świetlnych, bez żadnego, słuchajcie, dźwięku. Tutaj też wiem, że są światła takie, które jakiś tam dźwięk wydają, więc pamiętajcie, żeby tego dźwięku najlepiej nie było wcale e, żadnego. No oczywiście, jeżeli jest możliwość e, tego uniknięcia, to jak najbardziej warto to zrobić. Światło jak najbardziej zbliżone do naturalnego, białe albo żółte. Jeżeli chodzi o temperaturę, tutaj temperatura powinna być dodatnia. Ja Wam mówiłem, że najlepiej jest ją utrzymywać w taki sposób, żeby albo, moi drodzy, dać kurom możliwość, e, albo wy we własnym zakresie, to już jak będziecie chcieli, dać trochę więcej ściółki do kurnika, zaizolować jakoś ten kurnik, żeby po prostu te kury lepiej wam się niosły i wtedy na pewno zauważycie poprawę. Tutaj nie ma co inwestować, słuchajcie, w jakieś tam specjalistyczne źródła ciepła, nie ma to, nie ma takiej e, potrzeby. Także to są takie podstawy. Oczywiście co do tego, jeżeli też macie jakieś pytania, to możecie pisać. No i to byłoby, jeżeli chodzi o takie kwestie dotyczące tego, dlaczego kury wam się nie niosą. Teraz punkty kolejne ważne. Po pierwsze, słuchajcie, bez stresu, bez paniki, proszę się nie denerwować, nie panikować, nie martwić się tym, że kury wam się przestają nieść, to nie tylko u was, u innych też. Natomiast nie ma co się innymi osobami sugerować, ponieważ inne osoby, moi drodzy, bardzo często mają inne warunki, nie takie jak wy. I te warunki nie zawsze są zbliżone do waszych warunków, więc jeżeli komuś się kury niosą, a wam nie, to nie oznacza, że wam, wy macie jakieś bardzo złe warunki, ale też warto jest pamiętać o tych podstawach, o których wam mówię, bo niektórzy mają kurnik drewniany, niektórzy murowany i nie zawsze to wszystko się sprawdzi, dlatego warto jest wcześniej to zweryfikować. Możecie mi napisać w komentarzu, to jakoś tam w miarę możliwości, jak chwilę będę miał, to po prostu wam coś tam odpiszę. To są podstawy podstaw. Oprócz tego tematy kolejne bardzo istotne dotyczące hodowli. Jeżeli ktoś myśli teraz o zakładaniu hodowli, to jeżeli nie ma warunków, proszę kur nie kupować. Mam już, słuchajcie, ponad dziesięć wiadomości od was, gdzie pisaliście do mnie i no, czy to z wyrzutem lekkim, czy nie, ale pisaliście do mnie w sprawie tej nieśności. No i mówiliście, że kury wam się bardzo słabo niosą, a niektóre wam padły po zakupie. No jest to spowodowane tym, że tak jak mówiłem, nie kupujemy kur, jeżeli tych warunków nie mamy. Także ostrzegam i informuję, jeżeli warunków w kurniku nie macie, kurnik, w kurniku nie jest temperatura dodatnia, najlepiej tych kur nie kupować. Kury są młode kury, potrzebują odpowiednich warunków do nieśności. Jeżeli nie będzie tych warunków, no to może to spowodować później inne problemy. Co jeszcze warto wiedzieć? To już tak na koniec, żebyście mieli takie informacje podstawowe. Pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli planujecie teraz jakiekolwiek zakupy kur, to warto jest zwrócić na to kto, uwagę, kto te kury sprzedaje, ponieważ jest dużo nieuczciwych handlarzy. Ja tutaj nie będę zwalał wszystkiego na Ukrainę, natomiast mimo wszystko większość handlarzy, których ja spotkałem, to są Ukraińcy, którzy handlują tym towarem i myślą, że coś ugrają na tym. Dlatego my musimy się temu przeciwstawić i starać się robić tak, żeby no, Nie dać się oszukiwać w żaden sposób, bo tutaj ludzie oszukują jak tylko chcą, jak tylko potrafią, więc też musicie bardzo na to zwrócić uwagę, bo szkoda by było wydać ciężko zarobione pieniądze na jakieś tam, e, no, egzemplarze kur, które po tygodniu czy dwóch wam padną, a wy zostaniecie z frustracją i z pustym portfelem. Dlatego to taka podstawa i to, co ja zalecam zrobić. Oczywiście każdy we własnym zakresie musi weryfikować. Pytaliście mnie jeszcze, gdzie mam teraz w danym momencie kupić kury. Słuchajcie, nie mam pojęcia, ponieważ nie mieszkam w waszym rejonie. Jak mi napiszecie, skąd jesteście, mniej więcej będę mógł wam podpowiedzieć, pomóc, powiedzieć, gdzie możecie kurki kupić, jakie możecie kury kupić i tak dalej. Natomiast, tak jak mówię, w większości przypadków nie jestem w stanie wszystkiego wam powiedzieć, ponieważ ja w waszych okolicach najpewniej nie mieszkam. W okolicach Warszawy mogę wam pomóc, pod Warszawą mogę wam pomóc, natomiast jeżeli ktoś mieszka z drugiej strony Polski, praktycznie takiej opcji pomocy nie ma. Więc y, takie podstawy, słuchajcie, i tyle ode mnie. Prośba ogromna do was jeszcze raz o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji, żeby pomóc innym osobom dotrzeć do tego odcinka. No i życzę pijanego Sylwestra. Odpoczywajcie, słuchajcie, bo potem trzeba dalej do pracy działać. Ja też jeszcze jutro idę do pracy. Natomiast mam nadzieję, że tej pracy będzie trochę mniej. Uda się szybciej wrócić, uda się to wszystko ogarnąć. No i spotkamy się już niedługo. Odpoczniemy, no bo nowy rok przed nami, nowe wyzwania. Mam nadzieję, że przed wami też nowe plany, czy to w rolnictwie, ale nie tylko. Też pisaliście mi, że tam się chcecie rozwijać na różnych płaszczyznach, także mam nadzieję, że to się uda wszystko zrealizować. No i widzimy się, moi drodzy, już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się. Jeszcze tylko tak na marginesie mogę powiedzieć, że u mnie też pewne plany się szykują, ale to dam wam znać. Mam nadzieję, że uda się wszystko zweryfikować i zrealizować. Trzymajcie się, cześć.